Siema, siema, Torii, oj troszkę podziało się w Brawl Stars, no i nasza gra jest w wielkim niebezpieczeństwie, a dokładniej to my, gracze. I właśnie po to nagrywam ten odcinek, żeby was przestrzec przed czymś, co teraz dzieje się właśnie w związku z naszą grą. Wiem, że na tym kanale mam też wielu młodszych widzów, no i bardzo dużo osób może się nabrać, a przez to stracić dużo swoich pieniędzy, no i też innych rzeczy. Sami twórcy Brawl Stars poprosili nas, czyli youtuberów, którzy z nimi współpracują, żeby rozgłośnili ten temat, więc biorę się za to, bo nie pozwolę na to, żeby któryś z moich widzów, czyli no ty, drogi widzu, został nabrany przez oszustów, którzy właśnie na takich osobach żerują. W tym odcinku wszystko wam wytłumaczę, ale jak możecie, zostawcie łapeczkę w górę dla zasięgu, żeby jak najwięcej osób usłyszało właśnie o tej rzeczy. Oprócz tego tutaj wyświetlam szybko dziesięciu losowych subskrybentów mojego kanału. Jak też chcesz być na bieżąco wszystkimi nowościami z Brawl Stars i być pokazany w kolejnym odcinku, to wystarczy, że mnie zasubskrybujesz, będziesz miał już wtedy szansę. No ale dobra, zanim przejdziemy do tego właściwego tematu odcinka, to zacznijmy od chińskiego Brawl Stars, tak na spokojnie sobie zacznijmy, bo ziomek, jakim jest Seven Lion, ukazał nam wielkie nowości, które w tym chińskim Brawlu się wydarzyły. Po pierwsze, mamy tam u nich też update związany ze Star Parkiem, dużo nowych rzeczy Star Parkowych tam wbija, ale po drugie, wleciały tam między innymi nowe skiny i już dzięki Seven Lionsowi mogę je wam pokazać. Zwróćcie uwagę, to jest pierwszy z nich, bodajże do Colette, tak mi się wydaje. Zaraz dokładniej te wszystkie skinki sobie obczaimy, ale one są naprawdę powalone, jak to zazwyczaj w tym chińskim Brawlu bywa. No, to jest pierwszy, tak jak widzicie, raczej jest to Colette. Co ona tam ma, kurczę, jakąś patelnię, normalnie coś tam pichci chyba. I ona jest w trzech różnych wersjach, więc to jest chyba skinek hiper. Tutaj taki, troszkę bardziej w ciemniejszych kolorkach, mi się on giga podoba. Chyba najlepsza z tych trzech opcji, zobaczcie, tak wygląda. No i pokażcie nam tą trzecią opcję, czekamy na nią. Uwaga, nie pokazali nawet trzeciej. Mamy jeszcze skinka do Jessie, wow! Ej, ten skin do Jessie tak w połączeniu z tym fioletowym, fioletowym kolorem też naprawdę super wygląda. Wszystkie są w takim troszkę kreskówkowym stylu, bym powiedział, ale serio trzeba je tutaj pochwalić moim zdaniem. I to jeszcze nie jest koniec. Mamy jeszcze drugą wersję do Jessie, jak widzicie. Tak ona się prezentuje. No w tym różowym wygląda jeszcze lepiej, tak różowy w połączeniu z czerwonym. Czy jeszcze jest jakiś skinek, czy to wszystkie? Poczekajcie. Ym, jeszcze w grze chyba zobaczymy nawet. A nie, niestety filmiku z gry już nie mam, więc wielka szkoda. Ale no mogliście zobaczyć, jak te zmiany w chińskim Brawlu wyglądają. Ale to nie jest cały ich update, tam jeszcze dużo innych nowych rzeczy doszło. Może w kolejnych odcinkach wam je pokażę, jak znajdę. A zanim przejdziemy do już tego typowego tematu odcinka, no to mamy tutaj Star Dropiki, co nie? Star Dropy teraz są darmowe w sklepie i dlaczego o tym mówię? Ponieważ Star Dropy wczoraj obchodziły swoje drugie urodziny. Dokładnie wczoraj, jak to nagrywam, mija druga rocznica wejścia Star Dropów w Brawl Talku, więc no są już dwa lata w grze. I co sądzicie o Star Dropach? Wiem, że na pewno będzie wiele osób, które lubią Star Dropy i są za nimi, ale chyba jeszcze więcej osób będzie takich, którzy będą hejtować Star Dropy, no bo rzeczywiście nieraz Star Dropy potrafią być słabe. Możemy mieć legendarnego Star Dropa i tak nie gwarantuje nam jakiejś fajnej nagrody, bo mogą tam być punkty mocy. Ale dobra widzowie, bez zbędnego zamulania, o co chodzi z tym tytułowym tematem? Dlaczego Brawl Stars i my gracze jesteśmy w niebezpieczeństwie?
Mianowicie istnieje taki sklep internetowy, jakim jest Supercell Store, na którym sam często coś sobie kupuję, doładowuję gemy czy jakieś inne opcje i na pewno też wiele osób z Was korzysta z tego sklepu i właśnie to jego będzie to wszystko dotyczyć. Tak się składa, że od jakiegoś miesiąca powstaje bardzo, ale to bardzo dużo różnych podróbek sklepów Supercella. Wyglądają one praktycznie identycznie, mają praktycznie identyczne oferty i praktycznie identyczną nazwę, identyczny link i bardzo, ale to bardzo łatwo jest się na nie nabrać i no możecie wydać w nich pieniądze, a okaże się, że to nie jest prawdziwy sklep i zostaniecie oskamowani. Jest to na tyle poważne i twórcy dostawali już o tym na tyle zgłoszeń, że po prostu poprosili nas, żebyśmy nagłośnili ten temat. Widziałem jeden z takich sklepów i serio idzie się pomylić, tym bardziej jak ktoś jest na przykład jakąś młodszą osobą, jeszcze aż tak nie ogarnia tego wszystkiego, to może nie zauważyć różnicy, który sklep jest prawdziwy, a który nie, więc posłuchajcie mnie teraz, bo mam bardzo ważne info. Uważajcie, na co wchodzicie i gdzie wydajecie swoje pieniądze, podajecie swoje karty i różne inne dane o sobie. Możecie wpisać w internet Supercell Store'a, na przykład wbijecie w jakiś zły link, nie w ten prawdziwy. Żeby była jasność, Supercell Store jest bardzo bezpieczny, ten oczywiście tutaj oryginalny, ale wszystkie inne podróbki są niebezpieczne i na nie nie wchodźcie. Nawet jak na tych stronach innych widzicie ciut tańsze ceny za karnety czy za gemy, to nie dajcie się na to nabrać, bo oni tam oszukują. Bardzo ważne info jest takie, że żeby się nie nabrać, polecam wam wbijać na link Supercell Store'a z linku w opisie, który wam daję. Pod każdym moim odcinkiem zawsze jest link do Supercell Store'a, gdzie możecie kupić sobie gemiki czy jakieś inne rzeczy i tam zawsze jest ten prawdziwy link. U mnie nie macie się o co martwić, że to będzie jakiś zły. Więc to jest taka tutaj porada ode mnie, że jak już planujecie coś kupić na Supercell Store, to zamiast wpisywać w internet wyszukiwarkę Supercell Store, to po prostu wejdźcie sobie w jakiś mój dowolny odcineczek na dowolnym kanale i tam w opisie będziecie mieli link do tego sklepu. Bo naprawdę jest coraz więcej tych podróbek i te podróbki są coraz groźniejsze i coraz bardziej przypominające oryginalny sklep, więc nie chciałbym, żebyście przez pomyłkę zrobili zakupy na jakimś innym sklepie. Mam nadzieję, że w miarę wam ten temat tutaj wytłumaczyłem i już wszystko rozumiecie. Po prostu chciałbym, żebyście mieli to z tyłu głowy. Ale to oczywiście jeszcze nie jest koniec tego odcinka, bo mam kilka innych ciekawych rzeczy przygotowanych. Na początek wejdziemy sobie do sklepu, tym razem nie tego Supercell Store, tylko normalnego sklepu w Brawlu. No i tutaj wbijamy w skiny zielonej rzadkości. Brakuje mi równo czterech skinów, żebym miał wszystkie dziewięćdziesiąt na dziewięćdziesiąt. I wiecie co? Na tym odcinku chcę je skompletować. Mam dużo blinksów i mam nadzieję, że już się je będzie dało kupić za blinksy. Pierwszy, no to ten do Groma już wjeżdża na moje konto. Zapraszamy pana. Grombin Hood kupiony. Pozostały mi jeszcze jakieś trzy inne skinki, których nie mam. Jak myślicie, jakie to będą skiny? Swoją drogą możecie mi napisać, ile wy macie zielonych skinków, czy ktoś ma ode mnie więcej, bo na razie jeszcze możecie mieć więcej, ale jak już kupię te ostatnie skinki, to, to już się nie będzie dało mieć więcej. Możecie mieć tylko ewentualnie tyle samo co ja, <laughs> bo już będę miał full. Dobra, dwa ostatnie skiny zostały, szukamy ich, widzowie. Mam nadzieję, że będę mógł je kupić. Słonecznikowa Rosa, pięknie. Tego skina w ogóle w chińskim Brawlu gracze dostali za darmo, nie? My za niego musimy płacić, no ale no już trudno, te tysiąc blinksów to nie jest tak źle. Um, I jeszcze jakiś ostatni skin, to będzie moim ostatnim skinem. Ej, nie widzę go tu. Nigdzie nie mam tutaj chyba tego ostatniego skina. Pisze mi osiemdziesiąt dziewięć na dziewięćdziesiąt. Czy ja po prostu jestem ślepy i go gdzieś przegapiłem? O co tutaj chodzi, widzowie? Dobra, jest bandytalu, po prostu jestem ślepy i na początku go przegapiłem.
Jest już kupiony, a to oznacza, że wszystkie rare skiny na moim koncie są już odblokowane. A mi jeszcze zostało ponad trzynaście tysięcy blinksów, ok. Te blinksy raczej sobie potrzymam na jakieś nowe skinki, które będą wychodzić z tego update'u, bo jest dużo bardzo fajnych. I właśnie jeśli chodzi o te nowe skiny, które na pewno chcę kupić, to pokażę wam, które to są. Tego skinka do Berry'ego nie wiem, czy będę kupował, jeszcze się zastanowię. No Lumi Persephone będę miał za darmo, no bo dostaję ją od twórców Brawl Stars i no część z was też ode mnie ją dostała za free. Mortisy też na pewno będę miał wszystkie trzy, no bo karnecik na sto procent kupię, zawsze kupuję karnety. Wbijamy do drugiej kategorii. Tutaj jest skinek Rycerz Bell i nad nim się zastanawiam, bo to jest mityczny skin. Normalnie bardzo mi się podoba i na pewno bym go kupił, ale kurde, mityczny? Jeszcze się zastanowię. No ale pewne jest to, że kupuję Rycerz Amber. To jest zbyt dobry skin, na pewno będę go miał, to jest mój cel. E, oprócz tego skinki do Bo też na pewno wlecą z tego update'u na moje konto, to tutaj wam obiecuję, bo karnecik ten drugi też będę kupował. E, Rycerza Doge'a widzowie też kupię na sto procent. E, Doge nie ma ładniejszego chyba skina. No dobra, ewentualnie może ten taki pirat, który też jest fajny, ale ten no też jest kozakiem. Rycerz Lili raczej nie będę kupował, no bo to jest mityczny skin, jednak gdyby był jeszcze epicki, to spoko, ale mityk, skinek według mnie nie zasługiwał na mityka, tak samo jak ta Jackie, więc jej raczej też nie będę kupował mimo wszystko. No anielskie i demoniczne skinki to aż tak do kupowania nie będą, bardziej do trafiania, więc liczę, że trafię je wszystkie i zdobędę je wszystkie, taki jest mój cel. Mamy jeszcze Baraniego Daryla, którego nie ma opcji, żebym nie kupił. Na milion procent go kupuję, widzowie. Zbyt mocny skinek. Bonnie i Carl, możliwe, że ona będzie jakoś do zdobycia, ale jeśli by nie była do zdobycia, to ją sobie też kupię. Planuję jeszcze kupić tego skinka do Dynamike'a z karnetu Pro, no bo będę kupował karnet Pro, więc jego też będę oczywiście miał odblokowanego. No i poza tym wiele różnych skinów za dwadzieścia dziewięć gemików też wleci, więc jak widzicie, kolekcja będzie bardzo, bardzo duża. Ale jak skiny już mamy omówione, to teraz wbijamy na temat e-sportowy, ponieważ już za dwa tygodnie, trzynastego lipca, odbędą się kolejne finały miesięczne, które będę wam komentował razem z Venim oczywiście. Na razie jeśli chodzi o nasz europejski region, FUT Esports jest na pierwszym miejscu, co strasznie nas cieszy, no Polacy prowadzą. Warto wspomnieć też o tym, że dzisiaj jak oglądacie ten odcineczek, no to będzie odbywał się inny turniej e-sportowy i będzie to Own Masters Valencia, czyli wielkie finały tego turnieju w Walencji. Zostały tam tylko i wyłącznie cztery najlepsze drużyny, niestety wśród nich nie ma akurat FUT Esports, czyli Polaków. W pierwszym półfinale zmierzy się właśnie tam Reply Totem, e, którzy będą grali przeciwko S K Gaming, a w drugim meczu będzie Team Heretics kontra Humble, więc turniej zapowiada się bardzo ciekawie. Cztery przepotężne ekipy zagrają o no dosyć sporą nagrodę pieniężną, więc zobaczymy, kto zwycięży w tym turnieju w Hiszpanii.